On, shake that ass for me, girl. Shake that ass for me. Come on, shake that ass for me.
Na pewno wchodzimy w File, New i ustawiamy opcję mniej więcej siedemset na siedemset. W każdej chwili można wtedy zmienić sobie na większą szerokość lub wysokość, ale przykładowo ja wziąłem takie parametry. Zatwierdzam przyciskiem OK. Rozciągam sobie obszar roboczy. Mam warstwę z tłem. Tworzę nową warstwę. I tutaj mam, e, tak jakby mogę sobie po prostu przez gdzieś postawić takie prowadnice. Jeśli takiego czegoś nie macie, wchodzicie w opcję,
It's the way we are, take a closer look. It's the way we move like you know you should. It's the way we are, take a closer look. It's the way we move, don't you know you should? And these are the best days.
w tą prowadnicę można ciągle przesuwać, a my ustawimy na pięćdziesiąt. To jest pięćdziesiąt procent. Jeśli macie jakieś dziwne liczby, kliknijcie prawym przyciskiem myszy i zaznaczcie opcję percent, czyli procenty. Wybieramy drugie narzędzie, zaznaczamy pół obrazu. Akurat będzie nam się lepiej zaznaczało, gdy mamy właśnie tą prowadnicę. I wlewamy jakiś kolor. W moim przypadku to będzie może jakiś zielony. I po prostu wlewam. Teraz wyłączam zaznaczenie, czyli Select, Deselect. Wybieram opcję Filter i opcję Twirl w Distorcie. Ustawiam na siedemset i zatwierdzam przyciskiem OK. Mam oto taki, taki wir. I teraz przejdziemy dalej, aby jakoś ten cały obrazek lepiej wyglądał.
Wchodzimy w Channels, klikamy na nowy kanał w polskiej wersji językowej. Przechodzimy ponownie do Layers, klikamy lewym przyciskiem myszy na warstwę z tym oto tutaj takim zakręconym czymś. Bierzemy trzecie narzędzie, czyli różdżkę i klikamy w ten nasz kolor, czyli taką spiralę. Spirala jest zaznaczona. Klikamy teraz Channels, klikamy w Alpha, klikamy w wlewanie, czyli kubełek. Zmieniamy kolor, czyli na podstawowy biało-czarny i wlewamy. Zostało wlane. Ponownie włączamy selekcję. Klikamy na filtr, czyli filtry, rozmycie gaussowskie, czyli Gaussian Blur. Ustawiamy opcję na mniej więcej dwadzieścia. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Następnie ponownie filtr. I tym razem Pixelate, Color, Half Tone. Klikamy, ustawiamy mniej więcej na dwanaście, a resztę nie zmieniamy. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Wyszło już nam coś takiego. Klikamy następnie z nowy kanał. Wybieramy trzecie narzędzie i mniej więcej robimy coś takiego. Tak samo po drugiej stronie. Bierzemy ponownie kubełek, wybieramy kolor szary i wlewamy. Włączamy selekcję, bierzemy filtr, ponownie gaussowskie rozmycie i ustawiamy mniej więcej na trzydzieści. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Wchodzimy ponownie w filtry, filtry i Pixelate Meso Tint. Wybieramy opcję Medium Dots, zatwierdzamy przyciskiem OK. Następnie wchodzimy w Layers, klikamy w tą warstwę z naszą spiralą, tworzymy nową warstwę, klikamy w Channels, wybieramy Alpha jeden. Nie, nie, przepraszam, pomyłka, sorki. Eee, teraz na tej nowej warstwie bierzemy Select, Load Selection, wybieramy opcję Alpha jeden, klikamy OK.
Bierzemy teraz Edit, Fill, Color i wybieramy kolor, jaki ma być. Może właśnie jakiś zielony. Zatwierdzam wszystkim OK. Wyłączamy selekcję, Select, Deselect. Wyłączamy podgląd, klikając oko na tą naszą warstwę ze pierwszą spiralą i wychodzi nam coś takiego. Klikamy nową warstwę, bierzemy ponownie Select, Load Selection, wybieramy Alpha dwa, zatwierdzam wszystkim OK. Ponownie wciskamy Edit, Fill, Color i wybieramy kolor biały. Zatwierdzamy OK. Włączamy selekcję i oto mamy mniej więcej taki obrazek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.
Five years ago, I lost thirty thousand men in the blink of an eye. And the world just fucking watched. You know what they say about revenge. You better be ready to dig two graves.